Cześć! W tym odcinku pokażę Wam, jak przygotowuję sobie tą rabatę na wiosnę. A jest to rabata, która znajduje się zaraz po wejściu na moją posesję. Rosną na niej ciemierniki oraz runianka. Opowiem Wam o tych dwóch roślinach, jak ja je uprawiam w moim ogrodzie. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Posprzątałam sobie już igły z sosny oraz trochę pozbierałam tutaj szyszek. I teraz tak, ta rabata jest w słońcu około 6 godzin w ciągu dnia, dlatego nie są to jakieś dobre warunki właśnie do uprawy runianki ani ciemierników, a widzę to właśnie głównie po runiance, ponieważ ona latem, jej liście takie się robią wyblakłe, takie bardziej żółte niż zielone. Pomimo tego, że używam tutaj nawozów i tak samo pryskałam ją latem żelazem, nie bardzo jej to jakoś tam pomaga, ale nie jest tak źle, nie jest fatalnie. Wiem, że sobie tutaj poradzi, tylko muszę trochę właśnie zadbać o tą glebę. Dodatkowo pod spodem jest bardzo dużo gruzu, więc tutaj jest też sucho, a ciemierniki wolą jednak mieć glebę bardziej mokrą, też żeby nie stały w jakiejś, wiecie, wodzie, czy tam podmokłej glebie. Pomimo tego, że te warunki nie są dla nich odpowiednie, one mi się tutaj super rozsiewają i kwitną też co roku. Nie mam ich tutaj jakoś dużo, ponieważ głównym zamiarem tutaj było to, aby runianka zarosła cały ten obszar, no ale stwierdziłam, że będzie za zielono, a pasowało mi tutaj trochę kwiatów mieć przed domem. Dlatego tak, w zimie właśnie, czy tam teraz wczesną wiosną rosną tutaj ciemierniki, a później w czerwcu mam tutaj bodziszek wspaniały, to jest bodziszek Rosemur, który ma piękne takie kwiaty niebieskie i one właśnie potem wyrastają tak powyżej runianki i one wtedy w czerwcu tutaj dominują tej rabacie. Mam tutaj trzy odmiany ciemierników. To jest taka najwcześniej kwitnąca ciemiernik biały, to jest tutaj z tej strony. Tutaj mam ciemiernik wschodni oraz tam kilka sztuk odmiany tej serii Eisen Roses. No i tyle chyba, jeżeli chodzi o ciemierniki. Nawożę je tak, najlepiej to robić, ja to robię przynajmniej, obornikiem granulowanym raz w roku lub mączką bazaltową i właśnie za chwilę będę używała tej mączki bazaltowej. Mączka bazaltowa może być stosowana nawet dwa razy w roku, jesienią i właśnie wiosną, ale ona nie zawiera w sobie azotu i dlatego właśnie, aby te rośliny takie były bardziej zielone, zwłaszcza ta runianka na wiosnę, ja sobie tutaj wcześniej rozsypałam azofoskę. A teraz właśnie będę stosowała tą mączkę bazaltową, ale teraz jeszcze Wam powiem właśnie kilka słów na temat runianki, ponieważ runianka jest to roślina zadarniająca. U mnie akurat tutaj dosyć szybko ogarnia ten teren, zawłaszcza sobie, ale taka jest właśnie, mówię, wybujała, dosyć duża, wysoka, dlatego chciałam ją sobie przyciąć, ona wtedy bardziej się zagęści i taka niska, taki ładny zielony dywan stworzy. Więc zabieram się za cięcie runianki. Tutaj Wam pokażę, jak runianka potrafi być długa, długi pęd po prostu puszcza. Ja ją teraz przytnę, sobie gdzieś tak pewnie w połowie, ale ona mi w tym roku już nie zakwitnie. Jeżeli chcecie, to możecie oczywiście poczekać, aż przekwitnie. To są jej kwiatostany, takie białe. I obciąć ją po prostu później.
A siewki tych ciemierników wschodnich to jest seria Double Ellen. Tutaj są. I tak jest w tym roku ich mniej, ponieważ ja po przekwitnieniu, jak one przekwitły, obcięłam praktycznie większość, bo nie chciałam mieć aż tylu siewek. Ta seria naprawdę super się rozmnaża. Tu jeszcze będzie kwitł. Tutaj już kwitnie fajnie. Pod brzozami mam więcej odmian tej serii. W miarę przekwitania kolor płatków będzie się zmieniał na zielone. Tak na przykład tutaj one były białe, a teraz są bardziej takie w róż wpadają i będą zielone. Potem tutaj w środku zawiążą właśnie nasionka, które się wysypią i się fajnie rozmnożą. Rozsypałam sobie mączkę bazaltową. Tutaj możecie zobaczyć mączka bazaltowa. To zmielona skała bazaltowa. Jest to naturalny produkt stosowany w rolnictwie jako dodatek ekologiczny uzupełniający glebę w niezbędną makro i ultra mikroelementy dla prawidłowego rozwoju roślin. Zostaje mi ściółkowanie. Będę tą rabatę ściółkowała sobie kompostem, ponieważ wiem, że lepiej ją odżywi niż kora, która tutaj była wcześniej. Pomimo tego, że ona też się rozkładała, tutaj wzbogacała tą glebę, ale wydaje mi się, że kompost będzie zdecydowanie lepszy. Trochę się opracowałam, bo tutaj ciężko było mi ten kompost rozłożyć, a latem zobaczymy efekty, jak będzie wyglądała runianka. No a ciemierniki to dopiero za rok, no ale z nimi raczej tutaj problemów nie mam, a mam nadzieję, że te z tyłu takie te nowsze, które mam pierwszy rok, że się ładnie rozmnożą. Chociaż docelowa moja rabata z ciemiernikami to jest pod brzozami i zaraz właśnie do niej przejdziemy. Jeśli chcecie sobie jeszcze runiankę rozmnożyć, to możecie sobie po prostu wziąć taki kawałek, poobrywać te listki dolne. Tutaj, gdzie były te listki, wsadzić sobie po prostu dotąd do ziemi, albo do doniczki, albo po prostu bezpośrednio do gruntu. Nie zapominajcie o podlewaniu oczywiście. I w taki sposób też można sobie fajnie runiankę szybko rozmnożyć.
I tutaj właśnie pod brzozami to jest ta rabata, na której będę miała więcej ciemierników, ponieważ zauważyłam właśnie wiosną, że tutaj są zdecydowanie bardziej zdrowsze nawet liście na nich. Tu jest odmiana Ellen Double też, taki bardziej ciemniejszy, podwójny płatek. Tutaj właśnie będą też odmiana Eisen Roses. Tutaj są w tym roku, kupiłam sobie chyba z 5 sztuk, więc jest tak posadzone. A będę sobie rozmnażała. Zobaczcie tutaj, co się dzieje. To są wszystko siewki właśnie. To są akurat młode z tego roku, ale tutaj są te starsze. No i sobie te starsze właśnie trochę porozmnażam na tą rabatę. A tutaj właśnie przykład. Tutaj ten kwiatek ciemiernika jest taki ciemny, a te są po prostu białe i to są właśnie już jego siewki. Też w kamieniach obficie się wysiewa. To jest ciemiernik wschodni. Pod tymi brzozami wiem, że ciemierniki mogą mieć trochę sucho, dlatego sobie planuję tutaj rozłożyć linię kroplującą. A liście ciemierników wycięłam sobie chyba w lutym. Ja to zazwyczaj robię, zanim one zaczną kwitnąć. Nie trzeba tego robić, ale najlepiej jest wyciąć wszystkie liście takie brzydkie z chorobą grzybową, a zielone takie ładne możecie sobie zostawić, jeżeli chcecie. Tu jest odmiana Diamond Fire. Tutaj ta jedna sadzonka trochę mi ucierpiała, jak były mrozy, ale też on mi kwitł już od grudnia. No i jeszcze jakieś tam pąki małe się tutaj pokazują. Najpierw zakwita właśnie ciemiernik biały, ten przed domem, a potem inne i tak naprawdę ciemierniki można mieć od grudnia aż do pewnie maja. Jesteśmy obok moich wysiewów zimowych, dlatego możemy do nich zaglądnąć. I zaraz Wam pokażę, co tu się dzieje. Z tej strony jest aster karłowy z prawej. Tu jest chyba też jakiś chwast po środku, nie wiem. A tu jest cynia. Coś tu poschodziło, ale ile jest chwastów, a ile roślin, to jeszcze nie wiem. Nie potrafię tego ocenić. A w drugim aster na kwiat cięty, to jest tutaj. Też coś poschodziło. A tu jest na pewno ostróżka ogrodowa. Więc wiecie co, bez podlewania, cały od chyba lutego, tak? Nie jest źle, bardzo fajna metoda, podoba mi się. Jeżeli to faktycznie będą kwiatki. I to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Czekam na Wasze komentarze odnośnie ciemierników, które u Was się najlepiej odmiany sprawdzają w ogrodzie. Oraz też może coś o runiance japońskiej. Podpowiecie mi, dlaczego ma właśnie takie przebarwiające się latem liście. Czy to faktycznie jest spowodowane małą ilością wody oraz większym słońcem. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.